Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku moja mama, czyli nasz gość specjalny dzisiejszego odcinka i mój dobrze znany młodszy brat zmierzą się w konkurencji. Kto zna mnie lepiej? Będę zadawał im proste pytania o mnie i oni na swoich tablicach będą pisali odpowiedź, którą właśnie uważają za poprawną. Jakie są dwa moje ulubione kolory? Napiszcie po prostu dwa, bo wiem, że takie pytanie już było, bo nagrywaliśmy już ten odcinek za pierwszym razem i niestety nam nie wyszło.
A, napisałeś?
Napisałeś dwa kolory?
Ale ja pierwszy napisałem czarny.
Ale to, ale no nie, nie możesz mówić. Tutaj jest Zosia i Leon tak wygląda backstage. Co wy tu macie? Czarny z szary, a Antek ma czarny beż? Czarny beż? No otóż jest to czarny i błękit yy, i specjalnie pokazałem też na siebie, tak jak pokazywałem, ponieważ jestem dzisiaj podpowiedzią, bo jestem tak właśnie też ubrany.
Czarny i beż. Czyli nikt nie zgadł.
No nic, może, mogę wam dać po pół punkta, jak was to uraduję.
Kurczę, tablica mi się zepsuła.
Poważnie?
No.
Jakie jest moje ulubione danie? Yy, moje ulubione danie i tutaj też są dwie odpowiedzi poprawne.
Można jedną czy dwie trzeba?
Można jedną, można jedną, ale yy, jakie tam masz? Ale pokaz, pokaz, <laughs> pokazujmy w tym samym czasie, dobrze? No Antek już mogę powiedzieć, że zgadł jedną przynajmniej. A pisze dwie. Co mamy?
A co napisałeś?
Kebab.
Ja też napisałam kebab.
Jezu, mama, idealnie, po prostu dwa, które miałem tutaj na liście. Pierogi ruskie i kebab, no. Dokładnie tak.
Czyli moja ma plus dwa. Ja
E, no, jeden, a ty masz pół jakby. Czyli masz jeden, a mama ma dwa punkty, rozumiesz? Nie, mama półtora, a ty masz i... Podliczy się w montażu, kochani. Jakiego szkolnego przedmiotu najbardziej nie lubię? Tu jest, są aż cztery <laughs> poprawne odpowiedzi. Jest ich dość sporo, ale jedna wam wystarczy w zupełności. Dobra, co tam mama nam naszpąciła?
No bo mam tablicę kiepską.
Mhm. Dobrze, mama ma punkcika, a zobaczymy, co Antek dał. Informatyka, matematyka, polski. No polskiego akurat na liście nie miałem, ale myślę, że na spokojnie punkta możemy ci dać za informatykę i matematykę, które się na tym znalazły.
Czyli mam dwa.
Znalaz znalazł się na tej liście W F, matematyka, informatyka oraz chemia.
Jeden. Czemu jeden?
Jaka jest moja ulubiona pora roku? O, z zacięcie myślą umysły.
Tu mam wątpliwości, bo nie wiem.
Jesień, jesień późna. Antkowi damy punkta, bo na liście jest ogólnie zima.
A, właśnie z zimą miałam problem.
No, bo jesień...
To od kiedy ty najbardziej zimę lubisz?
Je, bo e, późna jesień, dlatego tobie daję punkta, bo to jest faktycznie też dobra odpowiedź. E, bo grudzień to już mo, mo, wchodzi w zimę, nie?
No.
Grudzień, styczeń wchodzi w zimę, ale jeszcze jest jesień podczas grudnia, dlatego późna jesień to jest dobra odpowiedź moim zdaniem. Jaka jest moja największa fobia? Nie musicie pisać pełnej nazwy fobii, tylko wystarczy przed czym to jest fobia. Myślę, że oboje raczej wiedzą. Mamy Antka. Żaba. Żaby, dobrze.
Ja wiem, jak się nazywa ta powiedz.
Batarachofobia to się nazywa, to jest lęk przed płazami. Ja się boję, boję żab.
No ja tego nie, nie, nie wiedziałem, ale...
Macie po punkcie. Jaka jest rzecz, którą zawsze muszę mieć przy sobie? Co tam mama na, nam dała? Telefon i telefon.
To samo co Antek.
No i macie po punkcie, to jest poprawna odpowiedź, zawsze telefon muszę mieć przy sobie.
Przecież jaki jesteś prosty, wszystko wiem o tobie.
<laughs> Ile czasu dziennie spędzam na telefonie?
O, trudne pytanie.
To jest trudniejsze, nie?
A mniej więcej, a plus minus?
No plus minus jest tutaj, o godzinę możecie się pomylić. Antek tutaj pi pisze na pewniaku, mama trochę się zastanawia.
Mm.
Nie no, to, nie no to...
Co nam Antek dał? Mm, ile tam mama dała?
Od, od pięciu godzin.
sześć godzin.
E, próg czasowy to jest od czterech do pięciu godzin, więc myślę, że dajemy punkt Antkowi.
O ty, sześć.
A mama ile napisała?
Mam tutaj napisane po prostu na kartce też, żeby nie skłamać. E, od czterech do pięciu godzin, nie?
Ja no już nie mam gdzie pisać nawet.
To myślę, że jest fajne pytanie. Gdybym mógł mieć supermoc, to jaką?
O kurde.
O, w mordę.
No.
Super moc.
No, tutaj musicie się trochę zastanowić, ale myślę, że nie jest to jakoś też mega trudne. Dobrze, Antku, schowaj twoją tablicę, poznasz wynik za chwilę.
Już napisałeś?
Napisał już, no. Mama się
A dasz
Chociaż nie.
zastanawia.
popatrzeć? <laughs>
<laughs>
No patrz.
Nie, no nie wiem.
Nie, nie wolno, Antek, to jest oszustwo, co ty chcesz?
Ale ja nic nie mam.
Pum, pum, aha, a ty, ty, ty. <laughs> Trudne to nie jest, nie? Dobra, co to nam mama dała?
Czytanie w myślach napisałam.
No to nie, Antek zdobyła teleportacja, teleportacja.
Mm.
Serio chciałeś teleportację?
Telepo tak, bo jak byłem nad morzem ostatnio w Pobierowie, to tak sobie myślałem, ale fajnie byłoby mieć teleportację, żeby nie jechać tym Flixbusem.
Że gdybyś był w szkole, to byś...
Już nie mam gdzie pisać.
Statyści, przepraszam bardzo, proszę tutaj za za załatwić jakąś tutaj ten, dla mamy alternatywną tablicę.
Kartka!
Dobrze, nasi kochani statyści załatwili mojej mamie nową kartkę z długopisem, więc będzie miała moja mama wersję papierową, ale nic straconego. Co bym od razu zrobił po wygraniu jednego miliona złotych? Też takie fajne pytanie, trochę przyszłościowe.
To jest dla mnie oczywiste.
G- główki pracują.
Nie wiem, co byś zrobił. Tak dużo piszesz?
Jedno napisałem.
Antek, no masz niestety źle.
Serio?
Masz niestety źle, ale <laughs> myślę, że nie po milionie złotych, Antek.
Nie wiem, la, labubu byś kupił. <laughs>
A Antek to samo napisał, <laughs> że labubu bym kupił.
Poczekaj, nie, ale to nie jest moja odpowiedź.
Nie, bo ja bym coś no, większe, większego, nie?
No to ja, ja chcę coś innego napisać w takim razie.
Dobra, co tam ma mama?
Kupiłbyś.
iPada?
Tak.
Mam na liście zapisane, że kupiłbym dom za milion złotych.
Pierwsze słyszę.
Za milion złotych kupiłbym dom, bo to jest milion złotych jednak, a y, iPada to...
Ale za cały milion złotych?
Ale Labubu te, ale, ale Labubu też byś kupił.
Ja myślałam, że po prostu co byś kupił, no dobra.
Ale to po... To jest jakby po wypłacie tej, co miałem mieć w sklepie, to bym kupił te rzeczy dwie. Ale tak to jakbym miał milion złotych, aż bym kupił dom.
Aha.
Gdzie bym poleciał na wymarzone wakacje? Wiem, że mama nie zna krajów, dlatego, dlatego jest też po prostu kra kraj, który mama na pewno zna. Tak sobie pomyślałem, że dwie odpowiedzi są po prostu poprawne. Jeden taki bardziej faktycznie, a druga taka pod mamę.
Nie wiem.
Trochę, żeby mama te, żeby też zgadła, nie?
Pod mamę.
Moja mama to...
To jest taki jak ja? Mniej więcej?
No trochę. Moja mama z geografii to taka trójka z plusem.
Trochę. <laughs> Aha, śmieszne.
<laughs> Trójka z plusem naciągana u pani.
Yy, no niestety.
Nie mam zielonego pojęcia. A ty? Co napisałeś?
Antek ma idealnie te, te dwie, które napisałem.
Pokaż.
Polinezja Francuska i, i Malediwy.
Ja?
Ja, wiesz, że ja też tam chciałam lecieć?
Malediwy?
Że nie, Polinezja Francuska, Malediwy też.
No właśnie nie wiedziałem, czy znasz, więc Bora Bora też bym uznał.
A, widzisz.
No Bora Bora też bym uznał, bo to...
Ale nie myślałam, widzisz, synu, że chciałbyś tam, gdzie ja.
To Polinezja Francuska bardzo fajnie tam jest, nie?
Ja, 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 myśl, ja myślałem, że chodzi, że, że coś o mamie, to w takim razie o Malediwy, bo mi się tak kojarzy trochę.
A, widzisz, no na, nawet Antek wpadł na to. Mama, nie wpadłaś na takie coś? No.
Nie, myślałam właśnie, że to jest za proste.
Gdzie wolałbym mieszkać? W mieście czy na wsi? Jestem ciekawy, co dacie. Mama ma wieś.
Nie jeszcze.
Antek ma dobrze.
Serio?
No poważnie, ale y, jeżeli
Jaki syn.
Bo Janek...
chodzi o miasto, no to na pewno nie tutaj jakiś blok, tylko bardziej y, taki, y, taki dom pod miastem, wiecie o co chodzi?
Janek by schodził do sklepu po chipsy.
Dom pod miastem, nie?
Albo do Żabki. Po hot doga.
<laughs> No. Teraz będą jeszcze takie pytania y, otwarte, a potem będzie to versus to, czyli będą dwie konkretne opcje.
Tak, nie?
O której godzinie zazwyczaj wstaję? Myślę, że tutaj ta odpowiedź jest elastyczna.
Poczekaj, muszę sobie przypomnieć. Ale teraz w wakacje czy w szkole?
E, no ogólnie teraz na przykład.
Mi się wydaje, że tak.
No w sensie, no teraz, teraz odpoczywam pracę, to teraz o dwunastej, ale tak ogólnie.
Teraz?
Jak są weekendy na przykład, nie? Podczas szkoły.
Weekendy podczas szkoły.
Weekendy podczas szkoły, no tak ogólnie, nie?
Wychodzisz z nory <laughs> po południu. Nie wiem.
A tak ty jeszcze modyfikujesz, czy już masz gotową?
Nie, teraz mam gotową.
E, dobrze. E, no, Antek ma dobrze tą drugą, dziewiątą. Ma co ty dziecka nie znasz swojego?
Nie, bo wy siedzicie do góry pozamykani i nie wiem.
Jaki jest mój ulubiony przedmiot szkolny?
O, Jesus Christ.
Co ty lubisz? Ty nic nie lubisz.
No właśnie.
<laughs> No ale jakbym miał taki, no, ulubiony przedmiot szkolny jednak.
Nie wiem, ho.
Godzina wychowawcza. <laughs>
Być, czy nie?
No może być, jeżeli uważasz, że to jest poprawna odpowiedź, to w porządku.
Ale jesteś teraz
No jak dla mnie chyba ta. Nie wiem.
No i mama ma dobrze akurat tutaj. Ant- Antek ma hit.
A co ma, co napisała?
Geografię.
Antek ma hit, mama ma dobrze, geografia, no.
Kurde!
No syn w porównaniu do mamy to chociaż tą geografię lubi.
Mm. Mm.
Jak reaguje na stres? Zosia. Zobaczymy, szczerze mówiąc jestem bardzo ciekawy, co dacie.
Nie mam zielonego pojęcia.
No nie, no snem.
Snem? <laughs>
Snem, jak się czymś stresuję, to ja idę spać, bo przecież się nie stresujemy,
A mama co napisała?
To się trzęsie.
jak idziemy spać. Kolejne pytanie. Wolę pracę w grupie czy indywidualną? A mama od razu zaczęła pisać, to mama chyba zna odpowiedź.
Mi się wydaje, że ta odpowiedź jest poprawna, chociaż nie wiem.
Co masz?
No niestety mama ma dobrze. W grupie?
Indywidualną.
No pro, ja nie pracuję w grupie. Myślę, że na to o, pytanie akurat może Antek znać odpowiedź, yy, ale też może pomylić. Yy, jakie jest moje wymarzone auto?
Auto?
Auto. Marka samochodu wystarczy.
O kurde, ja nie znam tych samochodów.
Marka samochodu wystarczy, nie musi być...
No ale ja nie znam tamtych już.
Yy, ale jakich?
No.
Ale to jest zwykłe, na pewno znasz tą markę, każdy zna tą markę.
Mm.
Ja napisałem model.
Model napisałeś?
Antek napisał model, no.
Jest ładnie.
Ale Antek, y, no jak napiszesz y, markę samochodu, to też będzie dobrze. Napiszesz dobrą markę samochodu, to ci zaliczę.
Nie wiem, nie znam się.
Co napisałeś?
Audi. Jak?
Audi?
Mercedes.
A, wahałam się, który samochód.
Mercedes. Jakby ktoś chciał mi kupić na święta, to S sześćset osiemdziesiąt. <laughs> Dobrze, przechodzimy do pytań to versus to. E, więc piszecie jedną odpowiedź.
Nie krzyż na C.
E, góry czy morze? Góry czy morze?
Nie no, nie wiem, czy to jest dobra odpowiedź, ale tak mi się wydaje.
Mhm, Antek ma taką. I oboje macie dobrze.
Co masz?
Może.
Ura.
Morze. Jest to poprawna odpowiedź. Czekolada mleczna czy czekolada gorzka?
Dobrze. Mleczna.
Dobrze.
Mama?
Oboje macie dobrze.
Dobra.
Ciekawe, czy zdobędziecie w każdej kategorii po punkcie. Imprezy czy spokojne wieczory?
<laughs> Nie, ty tego nie wiem.
Trudne? Trudne się wylosowało. Mm, mama ma taką odpowiedź, a zobaczymy, jaką Antek będzie miał odpowiedź.
Dobra, wiem.
Czekamy na Antka.
Nie mam pojęcia.
Oboje macie dobrze.
Kurde, ale ej, ja, chcia, ja chciałem napisać imprezę, ale jednak wymazałem.
Wieczory spokojne. Nie, imprezy, imprezy nie za bardzo już. Już mnie to nie, nie, nie kręcą za bardzo imprezy.
Chciałem napisać imprezę, ale jednak się powstrzymałem jakoś tak.
TikTok czy Instagram? Dobrze.
Co?
Oboje macie dobrze. Na razie idziecie łeb w łeb.
Instagram.
Instagram, Janek woli Instagrama akurat. Pizza czy burger? Co Janek by wolał?
To łatwe.
E, pizza, pizza, dobrze.
<laughs> Ja.
Jest to poprawna odpowiedź. Jedzenie słodkie czy słone? Zosia mi z drugiego planu. Dobrze, Antek ma taką odpowiedź, mama ma...
Słone.
Słodkie.
Uuu, mama ma źle.
No,
To łatwe było.
Słone, no jest więcej jednak słonych rzeczy, które lubię.
wahałam się.
No ke- kebab jest słony.
Mówię, <laughs> wiedziałam.
No, kebab, pizza.
No właśnie.
Y, oczywiście tam jakieś tam...
No dobra, ja myślałam o przekąskach.
Horrory czy komedie?
No kiedy wystaniecie?
Zosia ma już dosyć tego filmu. Mama napisała horror, Antek też napisał horror i oboje macie poprawną odpowiedź.
Horror. Ja chciałem komedię napisać, ale nie.
Nie, horrory jednak lepsze są. Kategoria owoce, jabłko czy banan?
Nie wiem, nie widziałem nigdy Janka, który je banana.
Ja nie widziałam, które je jabłko.
Ja widziałem, ja widziałem.
Jabłko, no.
Tak?
Jabłko, jabłko niż
Ja cię sunę.
Ja, widzia, ja
banan, no.
Tak, a ciekawe, a banany z...
widziałem...
A widziałaś kiedyś Janka, który je banana?
Nigdy. <laughs> Ja widziałem Janka, który je...
I, ale Janek czasem bierze jabłko, nie?
No, ja, Janek to nagryza jadł.
Potem
Pamiętam.
Jabłko, <laughs> jabłko akurat jadłem nieraz, jabłko.
No, widziałem.
Lody czy ciasto? Dobrze, mama dała lody, Antek dał ciasto.
Ja ciasto.
I mama ma dobrą odpowiedź jednak.
Kurde.
Gry planszowe czy komputerowe?
O.
Co taka mina skoszona, pani Michalino? Komputerowe, no dobrze. Jednak gry planszowe są trochę gorsze.
Ja napisałem.
Jeszcze mamy tutaj dwa takie pytania. Psy czy koty?
O Boże.
Łatwe, no.
Mega łatwe. Łatwiutkie.
No i oboje macie dobrą odpowiedź. Wo, wo, wolę, wolę koty, no.
Ja nigdy bym na to nie odpowiedział. To jest nie, ja bym nie wiedział.
To jest mega trudne i tutaj miałem w ogóle dylemat z czym, z tym, czy ja faktycznie w ogóle znam siebie. Wolę herbatę czy kawę?
<laughs>
To jest w ogóle najcięższy wybór na świecie.
Nie, dobra. Kurde, ja nie wiem, co ty, co ty możesz wolić.
Herbata czy kawa, co lepsze?
Nie, dobra. Kurde,
Pisać, pisać.
Dajmy.
Mama napisała taką. No i mama ma dobrą odpowiedź.
Herbata?
Bo herbatę, bo herbatę można wypić yy, na każdy nastrój praktycznie. Na lato można wypić, na zimę, a kawę to tylko rano praktycznie, więc jednak herbata jest yy, bardziej elastyczna pod tym względem.
To...
To było ostatnie pytanie. Następny odcinek, yy, który zobaczycie z tej, z tej serii.
A teraz możemy zrobić takie same pytania do Antka i ty ze mną.
Możemy zrobić coś takiego. I następny odcinek po prostu na tym kanale, albo ogólnie yy, niedługo taki odcinek się pojawi. Yy, to będzie odcinek, jak moja mama zadaje mi i Antkowi takie pytania i my będziemy zgadywali pomiędzy, yy, pomiędzy właśnie sobą.
Ja wybieram oczywiście inny pomysł.
Taka rywalizacja będzie. Yy, więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia.